Jak działa bank? Osoby, które słuchają mnie od pewnego czasu, właściwie uważają, że bardzo dobrze wiedzą, w jaki sposób działa bank. Jednakże chciałabym ten odcinek poświęcić na głębsze jeszcze wyjaśnienie sposobu działania banku i tworzeniu się pieniądza bankowego. Ten odcinek przeznaczony jest nie tylko dla tych, którzy się tym do tej pory nie interesowali, ale także dla tych osób, które uważają, że już wszystko na temat bankowości wiedzą. Może się zdarzyć, że jednak dowiedzą się w tym odcinku czegoś nowego, zatem zachęcam do wysłuchania tego, o czym będę mówiła. Na początek jednak chciałabym przypomnieć Państwu, czym jest weksel. Weksel to jest taki papier, prawda? Teraz opiszę, w jaki sposób ten papier działa. A więc moja sąsiadka ma do sprzedania mieszkanie. Ja jestem zainteresowana kupnem tego mieszkania. No i wobec tego zaczynamy rozmawiać o tym kupnie. No, mieszkanie kosztuje tam powiedzmy 100 tysięcy złotych. Ja mówię, ja bym chętnie kupiła, ale nie mam w tej chwili pieniędzy. Jak wyjść z tej sytuacji? Sąsiadka mówi mi, no wiesz, mnie zależy na sprzedaży tego mieszkania, nie chcę go dłużej utrzymywać. Twoja cena byłaby dobra. Mnie w tej chwili te pieniądze nie są jeszcze bardzo potrzebne, bo moja córka jeszcze za mąż nie wychodzi, więc ja mogłabym na te pieniądze poczekać. Jak zatem możemy się umówić? Otóż ja wtedy mówię, no dobrze, to ja wobec tego wystawię ci weksel na wartość tego mieszkania. Co to jest weksel? To jest taki papier, w którym ja jako kupująca oświadczam, że sprzedającemu zapłacę w odpowiednim miejscu, w odpowiednim terminie właściwą kwotę. Czyli ta osoba w zamian za mieszkanie otrzymuje papier wartościowy, który nazywa się wekslem i jest to moje zobowiązanie do zapłaty kwoty określonej na wekslu w odpowiednim terminie, w odpowiednim miejscu. Otóż ten weksel to nie jest wekslem takim, jaki spotykacie w bankach. To nie jest tak zwany weksel własny, bo ja wystawiłam w tym wypadku weksel, tak zwany weksel indosowany. Weksel indosowany to znaczy taki weksel, który będzie mógł przechodzić z rąk do rąk. Po roku, ja jeszcze nie mam pieniędzy, weksel jest wystawiony na 2 lata, po roku moja sąsiadka chciałaby już mieć te pieniądze. Otóż jeśli ona ma weksel indosowany, to ona może coś nabyć, płacąc tym właśnie wekslem. Czyli jeśli ktoś w zamian za rzecz lub usługę zgodzi się przyjąć ten weksel, to ona po prostu ten weksel mu przekaże. I wtedy ja, jako osoba zobowiązana z weksla, zapłacę kwotę, która jest wymieniona na wekslu, nie mojej sąsiadce, tylko tej osobie, której ona ten weksel przekazała w związku z następną transakcją. Otóż weksel indosowany może przechodzić z rąk do rąk. Jeżeli tak, to znaczy, że wekslem możemy płacić zarówno za rzeczy, jak i za usługi. Co to znaczy, że wekslem możemy płacić? Otóż okazuje się, że weksel jest po prostu środkiem płatniczym, prawda? No bo skoro dzięki temu wekslowi może dochodzić do transakcji handlowych, to znaczy, że jest to po prostu środek płatniczy. Czy to jest pieniądz? Nie. A czy można nim płacić? Tak. Czym w tym wypadku płacimy? Otóż płacimy długiem, prawda? Bo ja zobowiązuję się, że w przyszłości zapłacę. Ten ktoś, kto posiada weksel, to tak naprawdę posiada mój dług. I teraz przejdę już do banków. Otóż wyobraźmy sobie tą sytuację, którą opisałam, że przychodzę do tej mojej sąsiadki, prawda? Ona mówi tak, no wie pani, pani się wprowadziła 2 tygodnie temu, ja pani nie znam, pani mi da weksel, ja po prostu pani nie ufam, prawda? Ja nie wiem, czy pani ten weksel rzeczywiście wykupi, czy nie i co się z tym w ogóle stanie. Otóż taka sytuacja może być dość powszechna, dlatego że nie zawsze kupujemy od znajomego, prawda? Czasem kupujemy od osoby obcej. I wtedy co się dzieje? Otóż pomiędzy mnie i sąsiadkę wchodzi osoba godna zaufania. W tym wypadku instytucja zaufania publicznego. Tą instytucją jest bank. I otóż bank działa na takiej zasadzie, że pośredniczy między mną i tą sąsiadką. Otóż bank mówi tak: ja badam twoją zdolność kredytową, czyli moją, prawda, jako osoby, która się zadłuża. I dzięki temu bank mówi, ja wiem, że ty się wywiążesz z tego zobowiązania, że ty ten weksel, w cudzysłowie, prawda, że ten dług spłacisz, że ten weksel jak gdyby wykupisz, prawda. Ja ci ufam, ja na te pieniądze od ciebie będę czekał, powiedzmy tam 4 lata, prawda? Będziesz mi to przynosić w ratach miesięcznych. Więc z jednej strony bank zaufał mnie jako osobie, która się zadłuża. Jest przekonany, że ja ten dług spłacę. Z drugiej strony bank zobowiązał się w stosunku do mojej sąsiadki, która sprzedaje to mieszkanie, i mówi tak: droga pani, ja pani utworzę w moim banku konto. Na tym koncie znajdzie się ta kwota 100 tysięcy.
Ta kwota będzie tam zapisana. Jej oczywiście realnie nie ma, o czym sąsiadka nie wie, prawda? Ale zapisana jest i ja, bank, jako instytucja zaufania publicznego, oświadczam pani, że w każdej chwili, na każde żądanie pani tę kwotę otrzyma. Oczywiście sąsiadka nie potrzebuje tego w tym momencie, tak jak mówiłam, dopiero za rok wydaje córkę za mąż, powiedzmy, i potrzebuje tych pieniędzy. Idzie do banku i bank się jej pyta, tak, potrzebuje pani tych pieniędzy? Ona mówi, tak, potrzebuje. No, a komu pani chce zapłacić? Ano temu domowi weselnemu, który robi córce wesele. A ile to będzie kosztowało? No powiedzmy 20 tysięcy. To bank mówi tak, to wobec tego my w pani imieniu uregulujemy tę kwotę. Zakładają rachunek bankowy osobie, która prowadzi dom weselny. Oczywiście w praktyce jest inaczej, nie zakładają niczego, banki między sobą się porozumiewają, ale ja w tej chwili upraszczam całą sytuację. Zakładają rachunek bankowy, pomniejszają kwotę należną mojej sąsiadce o te 20 tysięcy, już sąsiadka ma w banku tylko 80 tysięcy i przepisują tę kwotę na rachunek domu weselnego. I teraz dom weselny może żądać od banku w każdej chwili 20 tysięcy. Została dokonana transakcja kupna-sprzedaży. W tym wypadku sąsiadka kupiła w domu weselnym usługę. Czy zapłaciła pieniądzem? Nie. Ona jak gdyby przekazała część tego weksla indosowanego z tego poprzedniego przykładu, prawda? W jej imieniu ten dług, który ja mam, został przekazany na konto innego podmiotu. W tym momencie, to oczywiście nie mówię, że to po roku, tylko zakładam, że jeszcze nie zaczęłam spłacać kredytu. Jaka jest sytuacja? Otóż sytuacja jest taka, ja jestem winna bankowi 100 tysięcy, a bank jest winien mojej sąsiadce 80 tysięcy i domowi weselnemu 20 tysięcy. Nie ma tu żadnych pieniędzy w takim rozumieniu, w jakim się rozumie gotówkę, prawda? Bo naprawdę pieniądzem jest tylko gotówka. W tym wypadku powstał co? Powstało coś, co w literaturze nazywa się pieniądzem bankowym. I ten pieniądz bankowy jest niczym innym jak moim długiem, który krąży na tych kontach bankowych. Cały czas ten dług przekazywany jest z konta na konto.
Czyli jeśli teraz dom weselny zakupi albo zechce wypłacić wynagrodzenie osobie, która obsługuje to, to znowu zostanie dokonany przelew z konta domu weselnego na konto osoby, która obsługuje tą imprezę. I znowu przechodzi dług z rąk do rąk, prawda? Więc o co chodzi? Chodzi o to, że osoby, które mają te konta w banku, w tym wypadku moja sąsiadka, dom weselny i ta osoba, te osoby, one nie wiedzą, że to nie jest pieniądz realny w takim sensie, że to nie jest żywa gotówka, która spoczywa w sejfie w banku. Bo w sejfie w banku nie ma nic, jest tylko zapis elektroniczny na ich kontach. I jest to po prostu tak zwany pieniądz bankowy, czyli pieniądz dłużny, wytworzony przeze mnie, bo to ja jestem winna te pieniądze, a bank jest tylko osobą, która weszła pomiędzy mnie, wystawcę weksla, a odbiorcę weksla jako podmiot, jako instytucja zaufania publicznego, to znaczy jako instytucja, która ręczy temu, komu ja zapłaciłam pierwotnie, a i następnym podmiotom, że te pieniądze w razie potrzeby zostaną im przekazane. Oczywiście, jak ja spłacam swój kredyt, prawda? Spłaciłam i teraz zapłaciłam do banku określoną kwotę. Otóż wyobraźmy sobie dalszy ciąg tej zabawy, bo nie każdy rozumie, jak to się dzieje, że ten pieniądz jest, a potem ten pieniądz znika. Wyobraźmy sobie, że osoba, która obsługuje tą imprezę, to wesele, otrzymała na swoje konto 5000 złotych. I ona mówi tak: słuchaj Iza, to ja te 5000 spłacę twój dług w banku. To ten dług, który tam miałaś, bo jestem ci zobowiązana, albo cię lubię, wszystko jedno. Co się wtedy dzieje? Otóż bank zlikwiduje zapis na rachunku bankowym tej osoby. Zniknie te 5000 złotych, prawda? Więc dług banku w stosunku do osób zewnętrznych, to zobowiązanie banku w stosunku do tych osób, które miały te weksle, zmniejszy się o 5000, bo on po prostu powie: dobrze, zabieram ci te 5000. Gdzie zabiera? Otóż na moim rachunku, bo ja jestem na minusie w banku, prawda? Mój dług zmniejszy się o te 5000. Czyli ja byłam zadłużona na 100 tysięcy, a teraz już będę zadłużona tylko na 95 tysięcy. Zauważcie, ten pieniądz bankowy zniknął, ponieważ ten pieniądz bankowy, który ja wytworzyłam, to było 95 tysięcy, W tej chwili już jest tylko 95 tysięcy i po drugiej stronie też 80 tysięcy ma moja sąsiadka, a dom weselny ma nie 20, tylko 15, bo zapłacił swojemu pracownikowi. I teraz chcę wyjaśnić jedną rzecz. Otóż pieniądz bankowy de facto, jako wytworzony z długu, z mojego zadłużenia, nie jest jak gdyby pieniądzem w takim rozumieniu potocznym. Jest to na pewno środek płatniczy, bo dzięki niemu odbywają się te transakcje wszystkie kupna-sprzedaży. Ale nie jest to pieniądz w takim rozumieniu, w jakim my pod tym pojęciem rozumiemy gotówkę. I rola banku dlatego jest rolą instytucji zaufania publicznego, że bank wszedł pomiędzy strony transakcji po to, żeby ta transakcja w ogóle mogła dojść do skutku. Tak naprawdę to bank wykonuje jak gdyby zadania takiego barteru wewnętrznego, takiej wewnętrznej wymiany. Różnica jednak polega na tym, że w barterze wielostronnym jest tylko jednostka rozliczeniowa i tamten pieniądz się nie tworzy jak gdyby, a tutaj on jest wytwarzany właśnie w ten sposób, że jest ujawniany na kontach, na moim koncie jako dług, prawda, czyli jako składnik aktywów banku, bo ten dług to jest moja należność dla banku, czyli to są jak gdyby pieniądze banku w mojej kieszeni, to znaczy ja muszę te pieniądze oddać z jednej strony, a z drugiej strony jako zobowiązanie banku w stosunku do tych osób, które w banku posiadają rachunek bieżący. I teraz tylko chcę powiedzieć jedno, że osoby, no na przykład przedsiębiorca, który ma rachunek w banku, przecież przedsiębiorca nie wie, czy to jest pieniądz, który pochodzi ze skarbca, czyli jest zabezpieczony gotówką w skarbcu bankowym, czy też jest to pieniądz dłużny, który został mu dopisany na skutek różnych operacji w międzyczasie. Człowiek, który posługuje się tym pieniądzem bankowym, tamtymi kartami wszystkimi płatniczymi, kredytowymi, innymi, po prostu nie wie o tym, co naprawdę przedstawia ten pośrednik wymiany, czyli to, co nazywamy złotym. Nie wie, czy ten złoty ma pokrycie w długu, czyli w tym, co ja zarobię w przyszłości, czy też ten złoty ma pokrycie w pieniądzu wyemitowanym przez NBP w formie gotówkowej i spoczywa w skarbcu tego banku, albo ewentualnie w skarbcu NBP, albo na koncie w Narodowym Banku Polskim jako własność tego banku. Oczywiście pominęłam tu całkowicie kwestię odsetek, bo o tym to Państwo wiecie już bardzo dużo. Natomiast to, co chciałam powiedzieć, to właśnie chciałam wyjaśnić, Jaką rolę w życiu gospodarczym pełni bank? I w związku z tym to bank decyduje, ile pieniędzy w gospodarce się obraca, bo w zależności od tego, ile kredytów przyzna, to tyle pieniędzy pojawi się po drugiej stronie na rachunkach bieżących osób, które biorą udział w tych transakcjach. Dziękuję bardzo.